Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Nie wiem, czy pamiętacie, jak jakiś czas temu na moim kanale pojawił się taki film top dziesięć fuksjowych szminek. Idę dzisiaj tym tropem i opowiem Wam o top cieniach, a raczej paletach cieni, które używam na co dzień i bardzo polecam. Jeżeli jesteście ciekawi, co pokażę, a będzie tutaj cała piąteczka, no piąteczka z bonusem, czyli sześć palet, chociaż ta szósta to nie paleta. Zaraz się dowiecie, o co chodzi. Także to będzie naprawdę okrojona ilość. Mam tych palet trochę, bo nie ukrywam, że cienie do powiek to moja ogromna słabość, bo ja uwielbiam makijaż powiek, uwielbiam się bawić kolorami, formułami, błyskiem i no, ciężko mi przejść obojętnie y, przy jakiejś super palecie. Potem okazuje się, czy ta paleta jest super, czy taka so-so. Y, a ja Wam dzisiaj pokażę tylko i wyłącznie same perełeczki. Y, takie pal- palety, które warto kupić, warto mieć, warto codziennie używać. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Y, dzisiaj top palet z cieniami. Zaczynamy. Pierwsza paleta i zdecydowanie najbardziej ulubiona. Boję się, co się zdarzy, jak się mi skończy, bo głupio by było teraz kupować zapas, skoro mam jeszcze tyle tych cieni, ale zdecydowanie to jest paleta, która jest moim takim pewniakiem. Jak chcę zrobić jakiś fajny makijaż, sięgam po Drama Mama Adrianny Grotkowskiej z Glam Shopu i powiem Wam szczerze, że jak pierwszy raz zobaczyłam tą paletę, to pomyślałam sobie, wow, jakie kolory, jaka mm, szalona ta paleta, a potem stwierdziłam, że to jest tak użytkowa um, paleta, do tego taka um, dająca możliwości do kreatywnego podejścia z makijażem. Kolejna sprawa jest taka, że te kolory bajecznie się ze sobą łączą, więc jeżeli chcecie, żeby powstał jakiś inny kolor, to warto je mieszać, naprawdę są bajeczne i górne dwa rzędy to są takie klasyki codzienne. Beż to jest moja totalna miłość i nie wiem, co się wydarzy, jak, jak się skończy, <laughs> bo beż jest sztosem nad sztosy, ale ogólnie cała ta paleta jest takim ideałem, jeżeli chodzi o pigmentację, jest turbo napigmentowana. Każdy cień to dosłownie Pigment sam. Wystarczy delikatnie dotknąć i już mamy cień na pędzlu czy na palcu. Mamy tu też turbopigmenty, które są turbo i pięknie się przyklejają do powieki, pięknie uzupełniają całość. Tutaj tak naprawdę nie ma zbędnego koloru. Ja bardzo często używam żółć, bo jest idealna, to jest chyba najpiękniejsza um, żółć, jeżeli chodzi o cienie, jaką spotkałam. Pomarańcz najrzadziej używam, ale jak mieszam na przykład z czerwienią albo z niebieskim, to wychodzą tak nieoczywiste kolory. To jest bajka. Naprawdę tą paletę najbardziej polecam i jeżeli zastanawiacie się, po jaką paletę sięgnąć w Glam Shopie, to zdecydowanie Drama Mama. To jest moja totalna miłość i w ostatnim czasie myślę, że tak osiemdziesiąt procent mojego makijażu robię tylko tą paletą. Zresztą wy to też widzicie na moim kanale, jak robię makijaże, bo ta paleta też leży na mojej toaletce, więc często używam jej na co dzień, jak i do filmów. Mówiłam Wam o tym, że powiem o bonusie i tutaj od razu o nim powiem, bo jest to również Glam Shop i tutaj mówię o paletce i to nie jest gotowa paleta, to jest paleta, mm, którą sobie stworzyłam z cieni, które były w kalendarzu adwentowym, w zeszłym, tym dużym czerwonym. Moim zdaniem to są takie mm, perełki, które warto mieć, dlatego w tym roku zdecyduję się na zakup tego dużego kalendarza z Glam Shopu, bo uważam, że jeżeli będzie taka jakość produktów i akcesorii, no to nie ma co się zastanawia-, zastanawiać. Ja wszystko z tego kalendarza używam do tej pory. Pędzle to jest mój ulubieniec totalny i wszystko, co tam było, no może poza kredkami, konturówkami, ale poza tym większość rzeczy, które były w kalendarzu, to dla mnie takie perełki, które mam i się z nich na maksa cieszę. Więc paleta, którą sobie sama stworzyłam z tego kalendarza adwentowego, co prawda tutaj widzicie beżowy cień, taki zajechany już totalny, totalnie i to jest matowy cień z Tune Cosmetics. Jego specjalnie tutaj włożyłam, żeby mieć jeszcze taki bazowy, fajny kolorek. Ten kolor jest przepiękny, to jest beż, ale on ma w sobie nutkę różu. Nie do końca on mi na co dzień pasuje, a ten z Tune jest idealny. Wiem, że tutaj jakiś jeden cień wyjęłam, właśnie żeby włożyć ten beżowy kolor. Nie pamiętam jaki, ale ogólnie ta paleta jest Piękna. I cieszę się, że kupiłam wtedy um, duży kalendarz adwentowy, bo cienie są idealne, e, tak samo jak Drama Mama. To są takie dwie glam shopowe pozycje, które e, codziennie używam i bardzo się cieszę, że je mam. Bardzo często zabieram na jakieś wyjazdy, czy jak kogoś maluję, a zdarza się czasem, e, to używam tych dwóch palet, e, bo uważam, że to są idealne palety. Gdybym miała wybierać z tych wszystkich, jakie, jakie mam, to wybrałabym właśnie te dwie. Serio. Ale na tych dwóch paletach świat się nie kończy i tutaj mam jeszcze cztery palety, które chcę Wam pokazać, bo uważam, że są naprawdę fajne i bardzo często z nich korzystam. Jak już mi się znudzi Drama Mama, to wtedy sięgam po Too Faced. Nie wiem, czy pamiętacie taką brzoskwiniową kolekcję. To są cienie zamknięte w takiej metalowej, plastikowej, ale takiej porządnej puszce. E, bardzo dobrze wykonana e, paletka. No i w środku mamy tylko i wyłącznie matowe, o, jakby to pokazać, żeby nie oślepić. E, mamy tutaj e, tylko matowe, e, brzoskwiniowe cienie. Mamy tutaj piękne brązy. To jest paleta dla miłośniczek, miłośników matowych cieni. E, choć muszę przyznać, że tutaj są takie bardzo unikatowe, brzoskwiniowe e, odcienie, które e, mi bardzo się podobają. Nawet te brązy mają w sobie taką nutkę e, brzoskwini, ale nie takiej ciepłej, pomarańczowej, tylko właśnie takiej neutralnej. Przepiękna paleta i bardzo często e, używam, jak chcę zrobić sobie taki lekki, brzoskwiniowy makijaż. Em, także polecam bardzo serdecznie e, tą brzoskwinową paletę. Poza tym ma super lusterko, więc jak wyjeżdżam gdzieś em, i chcę mieć jedną paletę z lusterkiem, e, to biorę właśnie tą, bo jest porządna. E, to, to lusterko też jest bardzo fajne, także polecam Wam serdecznie brzoskwiniową paletę. Kolejna paleta, którą bardzo się jarałam i uważam, że jest genialna w swojej jakości, wykonaniu. Jest bardzo czysta, jak widzicie, bo ja bardzo o nią dbam. Ten welur tak niemiłosiernie się brudzi, że ja za każdym razem chowam w pudełeczko takie ochronne. I z tego powodu chyba rzadziej ją używam, bo tak bardzo nie chcę jej pobrudzić, że rano jak nie mam czasu na przykład wyciągać tej palety z pudełka, wiecie, bawić się z tym, no to w końcu sięgam po Dramę Mamę, która już jest upierdzielona na maksa. No ale tą paletę bardzo lubię. Anastasia Beverly Hills Modern Renaissance. To jest paleta chyba przez wszystkich znana i polecana. Ja będę również ją polecać, bo ma przepiękne, takie jesienne cienie. To, co moim zdaniem jest niefajne, to cena i gramatura tych cieni. Gdybyście porównali gramaturę z cieniami Glam Shopu, no to yy, można się za głowę złapać, ile tu jest cienia i co za taką cenę, ale rzeczywiście ich jakość, rozcieranie, pigmentacja jest boska, choć muszę przyznać, że błyski zdecydowanie lepsze robi Glam Shop, no i tutaj ciężko o konkurenta. Ogólnie to jest bardzo fajna paleta, którą polecam, zwłaszcza jeżeli malujecie panny młode, bo tu są takie idealne kolory właśnie do ślubnych makijaży. Zresztą bardzo często u wizażystek widzę tą paletę, także to jest chyba najlepsze potwierdzenie. Kolejna paleta już nie jest taka czyściutka i wymuskana, bo przeżyła ze mną trochę i mówię tutaj o pierwszej palecie Tune Cosmetics. Ja ją nadal mam i używam, zresztą zobaczcie zużycie. No, e, bardzo ją lubię. Uważam, że to jest taka paleta, która ma w sobie wszystko, co najpiękniejsze w codziennych e, cieniach, takich codziennych kolorach. E, znajdziecie tu absolutnie najwyższej jakości cienie, czyli mój ulubiony beż, który kupiłam sobie w zapasie, jak był na stronie, e, i teraz używam go też solo w różnych konfiguracjach. Ciągle go przykładam do różnych palet, kasetek i zawsze ze mną jeździ gdziekolwiek jestem, bo to jest najlepszy beż, jaki istnieje. No i muszę wspomnieć o czarnym kolorze, bo to jest najpiękniejsza czerń, jaką posiadam. Idealnie się maluje nią kreski. Też kupiłam sobie oddzielny wkład i mam w takiej malutkiej kasetce. Ciągle używam jako eyelinera, bo to jest najlepszy czarny kolor. Ogólnie ta paleta jest fenomenalna i jeżeli chcecie sobie kupić jakąś pierwszą paletę, a niekoniecznie chcecie na przykład Glam Shop, to bardzo Wam polecam Tune Cosmetics, pierwszą paletę D-dur. Moim zdaniem to jest coś jakościowo z najwyższej półki, także bardzo polecam. No i ostatnia paleta, której może nie używam najczęściej, ale ma w sobie takie cienie, które skradły moje serce i jak chcę jakiś taki intensywny, nietypowy makijaż zrobić, to sięgam właśnie po paletę z Nabli. I tutaj mamy, słuchajcie, takie piękne jesienne kolory, ale moim ulubionym kolorem jest ten kobaltowy, to jest przegenialny odcień, no i ten piękny Taki burgundowy, różowy, on jest nietypowy na oku, jest przepiękny. Ogólnie cała paleta jest genialna, ma w sobie piękne błyski, ale też te matowe cienie są tak mocno nasycone, dlatego chciałam Wam pokazać tą paletę jako um, opcję również na co dzień, choć zdecydowanie beż, który tu mamy, jest zbyt um, ciemny. To jest cień dobry, by wyblendować inne cienie, ale niekoniecznie nałożyć go w wewnętrznym kąciku czy um, pod łukiem brwiowym. Także um, ogólnie paleta jest fenomenalna i bardzo Wam ją polecam. Um, choć z tej całej gromadki to jest pewnie ostatnia um, paleta, po którą sięgam. Um, no ale tak jak mówiłam, jak mam ochotę na kobaltowy cień albo taki piękny róż, no to sięgam po Nablę, bo to są takie unikatowe kolory. Bardzo polecam tą paletkę. Teraz Wy powiedzcie mi, jakie palety polecacie, jakie są waszymi ulubionymi e, i czy może którąś z tych palet macie, używacie, co o nich myślicie. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku, a filmiki pojawiają się zawsze w poniedziałki i w czwartki o godzinie osiemnastej. Także do zobaczenia i czekam na wasze kciuki do góry. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to wiesz co robić. Kliknij subskrypcję, aby być na bieżąco. Pozdrawiam ciepło i do zobaczenia. Czekam na komentarze, bo jestem bardzo ciekawa, które palety są waszymi top of the top. Może napiszcie pięć, albo chociaż jedną taką, wiecie, idealną dla was. Trzymajcie się ciepło. Buziaki. Pa, pa.